Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich na co, dru co drugi dzień robił live'a, tak więc tym razem znowu jesteśmy na live'ie. Witam was na wideo, na którym będziemy się uczyć tańczyć. Jest taka sytuacja, jaka jest w Polsce, tak więc zdecydowaliśmy razem z całym Dance Control, że zrobimy po prostu tego typu lekcje online. Takie bardziej dlatego, żebyście mieli przy okazji możliwość trochę się pouczyć, jak i również, żebym e, dla mojego trenerskiego serca e, była możliwość trochę też również innych pouczyć, tak więc będzie to obopólna, tak powiem, przyjemność. Poczekamy chwilę czasu, aż się trochę ludzie zbierają i zaczniemy mm, tańczyć. Dzisiaj jestem sam, dzisiaj jestem bez Sylwii, natomiast już w następnym tygodniu będziemy e, z Sylwią mm, tańcować. Mam kilka fajnych dla Was nowych rzeczy, które chciałem dla Was przygotować, jeżeli będziemy już z Sylwią, natomiast w tym momencie mm, na razie jest, będziemy tańczyć sami. Tak, damy chwilkę czasu, niech się, niech się uzbieracie wszyscy. Mam nadzieję, że osoby, które dzisiaj są ze mną na live'ie, będą lub pamiętali materiały, które robiliśmy ostatnio, ponieważ na ostatnim live'ie były, jeżeli ostatnim live solowo, mieliśmy materiały związane właśnie z ruchy rękoma, ruchy nogami, do tego robiliśmy hitch for step krzyżowy, hitch for step zwykły, pstrykanie, klaskanie, nawet obroty robiliśmy w lewo lub w prawo, a dzisiaj chciałbym wejść na poziom matryc, czyli chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób to, co już w tym momencie potrafimy, możemy wykorzystać jeszcze w zdecydowanie większej skali, dostając tylko kilka prostych, łatwych narzędzi, które spowodują, że ze zwykłego hitch for step możesz stworzyć sobie kilkadziesiąt fajnych możliwości. Tak samo zrobimy to z matrycami na dłonie, na ręce, co zresztą Ci zaraz opowiem. No i właściwie to chyba możemy startować. Widzę, są już um, pierwsze osoby. Jeżeli jesteś, napisz mi proszę w komentarzu, czy wszystko dobrze słychać, czy wszystko dobrze widać, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważna informacja, żebym wiedział, że nie ma żadnych zakłóceń i dzięki temu będziemy mieli taką fajną formę komunikacji. Ja też będę wiedział, że będę mógł wszystko startować. Tak więc czekam jeszcze na Twoją wiadomość. Może też łapka w górę wystarczy, wtedy będę już wiedział, że jest ok. Tak więc czekam, a ja będę zaraz startował. Ok. Więc e, dobra, słuchajcie, to jedziemy. Nie wiem, czy mnie dobrze widać? Dobrze widać. Na początku zrobimy sobie standardową powtórkę tego, co było ostatnio. Um, czyli mieliśmy tak, mieliśmy hitch for step. Hitch for step to był najbardziej podstawowy ruch tańca solowego. Wyglądał on ta, następująco. Po prostu odstawiliśmy, dostawiliśmy. To był hitch for step. Prosty, łatwy ruch, który możesz wykorzystać w każdym momencie, w każdym momencie, kiedy jesteś w klubie, kiedy jesteś już potańczyć sobie na weselu, jesteś solowo, tańczysz sobie w ten sposób. Dalej, co mieliśmy? Mieliśmy hitch for step krzyżowy, czyli zamiast nogi dostawić, to nogę krzyżowaliśmy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeżeli nie oglądałeś poprzednich wideo, to zachęcam Cię do tego, żebyś zajrzał również do nich, bo tam są materiały, które są potrzebne, żeby nauczyć się wideo, które jest dzisiaj. Tak więc dopiero jeżeli jesteś w tym miejscu, cofnij się dwa wideo do tyłu i obejrz sobie poprzednie. Dobra, czyli tak, mieliśmy hitch for step, raz, hitch for step krzyżowy, dwa, Poza hitch four step krzyżowym mieliśmy również obroty, czyli troszkę dynamiki, czyli raz, dwa, trzy, cztery i mogliśmy sobie obracać, mogliśmy sobie tańczyć celowo w trakcie obrotu, raz jedną stronę, raz drugą. Mam nadzieję, że to masz i teraz chciałbym przejść do kolejnych etapów, ponieważ mieliśmy hitch four step krzyżowy, czyli raz, dwa, trzy, cztery. I teraz zastanów się, czy moglibyśmy wdrożyć tutaj obrót, czyli w ten sposób i dalej sobie tańczyć? Oczywiście. I teraz chciałem, żebyśmy właśnie to zrobili. Żeby nie tyle, co przy zwykłym hitch four stepie mieliśmy opcję przejścia do obrotu, ale również pomiędzy hitch four step krzyżowym wejść w obrót. Dlaczego będzie to ważne? Ponieważ dzisiaj pokażę Wam wejście w matrycę, a to Wam dopiero zmieni cały taniec, ponieważ nie będzie już takiego zwykłego hitch four step, hitch four step, tylko będziemy wchodzić na zasadzie hitch four step w trzech wymiarach, takie, tak zwanym, czyli trójwymiarowy, będziemy pracować na matrycy, dzięki czemu taniec będzie bardziej ciekawy. Jeden ruch, który będziemy wykonywać, będzie dodawał nam zdecydowanie więcej dynamiki i do tego również będziemy dodawać właśnie obroty, które będą układały się w piękną, ładną całość. Ale zanim do tego przejdziemy, musimy się trochę cofnąć i żebyś się nauczył, jak zrobić obroty poprzez hitch four step krzyżowy. Tak więc, mój drogi, gotowy? Wstajemy, łapkę w górę, żeby wiedział, że wszystko jest ok, że możemy startować i jedziemy. Tak więc, mój drogi, wstajemy, nóżki do siebie. Teraz prawa noga, krok, raz. Lewą nogą krzyżujesz, dwa. I w tym momencie jesteśmy na zwykły hitch four step krzyżowy. Naszym zadaniem w tym momencie jest zrobienie obrotu, tylko tym razem obkręcamy się prawym barkiem w lewą stronę. Czyli prawy bark, lewa strona, to jest raz. Teraz, kiedy jesteśmy skrzyżowani, lewą nogę, przestawiamy ciężar ciała na lewą nogę, przestawiamy nogę na palce, jak widzisz w tym miejscu. I teraz obkręcam się na lewej nodze w lewą stronę. Raz. Ok. I teraz prawą nogę dostawiasz dalej tańcząc hitch four step. To jest bardzo ważny ruch, ponieważ będziemy go wykorzystywali chociażby do tego, że na przykład będziemy chcieli się przemieścić pomiędzy klubem. Robimy sobie krok, krzyż, pyk i dalej idziemy. Albo sobie robimy zwykły hitch four step. Tańczymy sobie tutaj, tam widzimy załóżmy dziewczynę, która nam się spodobała, chcielibyśmy do niej podejść, no to możemy pyk, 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 obrót i tańczymy sobie w tym miejscu. To zwraca uwagę, tak więc będzie to potrzebne. Jeszcze raz, składamy nogi. Raz, dwa, prawa raz, lewa, krzyż, ciężar ciała na lewą nogę, obkręcamy się w lewą stronę, raz i prawą nogę dostawiamy, dwa i dalej kontynuujemy hitch four step. Dobrze, teraz zmienimy pozycję i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i prawa, hop, hop, lewa, krzyż, ciężar ciała na lewą nogę, obkręcamy się w lewą stronę.
Hop, dobrze. Prawą nogę zostawiamy i dalej. Bardzo dobrze. Spróbuję teraz od dołu, pokażę wam, żeby było łatwiej. I uwaga. Stoimy, lewa noga. Raz. Prawa noga, krzyż. Mamy. Teraz ciężar ciała. Przerzucamy na lewą nogę. Hop. Jednocześnie obkręcając się w lewą stronę. Hop. Dobrze. I teraz prawą nogą dostawiasz mm, obok. Raz. I dalej kontynuujesz hitch for step. Ok? Przemieścimy się. Pum. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga. Lewa krzyżujemy. Raz. Ciężar ciała na lewą nogę, obkręcamy się w lewą stronę. Raz, dwa, trzy. Prawą nogę dostawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, zmianą. Wracamy. Hop. I znowu. Raz, dwa, trzy, cztery. Krzyżujemy. Obrót. Hitch for step. Powrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawa krzyż. Obrót. Hitch for step. Bardzo dobrze. I teraz znowu powrót. Pum. I dalej. Fajnie wygląda? <laughs> To ma już fajną moc, uwierz mi. Wyobraź sobie, że tańczysz sobie. Przed tobą jest partnerka. Tańczysz sobie solowo, jakby nigdy nic. Robisz sobie na hitch for step, przechodzisz, pyk. Dalej kontynuujesz. Pum, wracasz i dalej. Fajnie. A teraz powiesz, że pracujemy tylko nogami i to jest tylko malutki element. To, co teraz tutaj zrobiłem, to są tak zwane slajdy, czyli sposób przemieszczania się między na przykład w klubie albo po prostu sposób przemieszczania się na parkiecie. Pyk, pyk, pum. To dodaje takiej fajnej dynamiki tańca, przez co można się w różnych miejscach przemieszczać i poza tym, jeżeli to będziemy łączyć również właśnie z hitch for step, to wtedy hop, można ten taniec troszkę urozmaicić. Tak więc jeszcze jedziemy dalej. Składamy nogi, stajemy sobie na jedynce. Jeszcze raz pokażę Tobie technicznie. Lewa noga, raz, prawa noga, krzyż, przepraszam, prawa, lewa krzyż, <laughs> ciężar ciała na lewą nogę, obkręcamy się w lewą stronę, hop, i prawą nogą odstawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i powrót. Siedem, osiem. Dobrze. <laughs> Dobra, zobaczcie, co piszecie. Błażej pisze, matryca najlepsza. A jak? Matryca to jest jedna chyba z naj, najfajniejszych rzeczy. Zanim jeszcze przejdziemy do matrycy, no to Wam pokażę właśnie, jak to można teraz wszystko połączyć. Tak więc, to co chciałem, żebyś sobie teraz zrobił, to będziemy łączyć właśnie matrycę. Jeżeli chodzi o nogi, w następnym odcinku pokażę Ci, jak będziemy to łączyć rękoma, ponieważ nie tyle co mamy matrycę na nogi, ale również mamy, mamy matrycę na ręce. I teraz tak, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ja mam tutaj dwie kredy. Narysuję sobie. Będzie widać? Tu będzie widać. Dość dużego X-a. Dobra, mniej więcej tak. <laughs> Drugi X. Teraz trzeci X.
Czwarty. I teraz tak. Mam cztery x. Nie wiem, czy to widać dokładnie. Dodatkowo dorysuję czwartą linię. I robię sobie taką postać kwadrata. Kwadratu. To, co musimy teraz zrobić i to, co chciałem, żebyś Ty zrobił, jest to właśnie tworzenie matrycy i tańczenia w matrycy, wykorzystując wszystkie Twoje ruchy, które już wcześniej opanowałeś. Czyli na przykład, kiedy robimy sobie hitch for step, to jak spojrzysz teraz w dół, to widzisz po prostu kwadrat. Jest jeden, dwa, trzy, cztery boki. Twoim zadaniem jest, i do tego czasu na razie uczyliśmy na poziomie jeden, dwa, czyli tańczyliśmy jeden, dwa, jeden, dwa, prawda? Co w wypadku, gdybym teraz zaczął tańczyć nie tyle co na jeden, dwa, ale robić na przykład jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli na przykład jeden, dwa, teraz idę sobie do trójki, trzy, cztery. Teraz do czwórki i teraz znowu do jedynki. Hop, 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 hop. No, można powiedzieć, brzmi fajnie. Teraz sobie przejdę na dwójeczkę. Teraz z czwóreczki przejdę sobie na trójeczkę. Teraz z czwórki wejdę na trójkę, z trójki na dwójkę. Nagle powstaje, no, ze zwykłego prostego ruchu możemy mieć kilkanaście o wiele fajniejszych możliwości, prawda? Tak więc matryca kwadratu. Genialne narzędzie do tego, żeby tańczyć zawsze freestyle'owo, żeby zawsze mieć fajny flow i nie zastanawiać się, co tam robisz, czy robisz to dobrze, czy robisz to źle. Robisz po prostu, wkładasz ruchy w matrycę i działa mega zajebiście. Tak więc matryca jest pierwszym narzędziem, które chcę Ci pokazać i nie z byle powodu wcześniej pokazałem obroty krzyżowe, ponieważ to będzie nam przydawało się chociażby do tego, kiedy sobie robię hitch for step, ale również mogę zrobić hitch for step krzyżowe, pyk, i tutaj również mogę dodać zwykłe obroty, na przykład krzyżowe, pyk, raz, dwa, krzyżuję, obkręcam i teraz na przykład sobie przechodzę do czwórki, do trójki. I dalej tańczę. Przechodzę sobie na kolejny ruch. Wchodzę zwykłą obrotę, raz, dwa, trzy i teraz tutaj. Oczywiście całość to polega na tym, żebyś ty wyobraził sobie, że w tym miejscu stoi dziewczyna, twoja partnerka, z którą tańczysz, a ty, tańcząc przodem do niej, cały czas przemieszczasz się raz do przodu, raz do tyłu, przez to zwiększasz dystans, jak go zmniejszasz, to też wpływa fajnie na flirt pomiędzy wami, to jest jeden. Dwa, nie jesteś takim statycznym gościem, który tańczy tylko w ten sposób, tylko troszkę do przodu, troszkę do tyłu, przemieścić trochę tutaj. Oczywiście cały czas pamiętaj, żeby mieć głowę zwróconą w stronę partnerki, żeby się nie odwracał do niej tyłem, bo to będzie co najmniej dziwne, tak więc tego nie rób. I uwaga, tańcz sobie tu, potem przechodzisz sobie tu, przybliżasz się do niej, potem się od niej odsuwasz, potem możesz lekki zrobić obrót, ale potem szybko od razu na nią spojrzeć i w ten sposób, tańcząc zwykły hitch for step, Taniec wygląda ciekawie i dla Twojej partnerki, jak i również dla Ciebie. Tak więc, to co chciałem zrobić, żebyś Ty zrobił, bierzesz sobie mazak, marker, cokolwiek i rysujesz sobie na nim cztery punkty. I teraz uwaga, teraz jest niezwykle kluczowa rzecz, szczególnie dla osób wysokich, które mają długie nogi, żeby te punkty były na odległość i na szerokość Twoich barków. Czyli jak stajemy sobie na jedynce, jakbyś teraz złożył nogi, to teraz punkt po prawej stronie powinien być na szerokości Twoich barków. Ok? I w tym miejscu robisz sobie X-a. Kolejny punkt powinien być tutaj, również na, na szerokość Twoich barków. Raz. No i ostateczny trzeci punkt, przepraszam, czwarty punkt w tym miejscu. Składasz to czterema liniami, przez to Ci powstaje kwadrat. I to jest nasza matryca kwadratu. Jest ona jednym z najfajniejszych ruchów, jakie tak naprawdę, jedną z najfajniejszych możliwości wykonywania ruchów właśnie w niej. Dlaczego? Bo tak jak mówiłem wcześniej, możesz tutaj połączyć hitch for step, hitch for step krzyżowy, um, obroty i wiele, wiele innych. I dzisiaj chciałem Tobie właśnie pokazać prosty sposób na taniec w matrycy, robiąc hitch for step. To więc stajemy na jedynce. Mam nadzieję, że już narysowałeś sobie. I teraz, oczywiście nie musisz perfekcyjnie, dokładnie wstawać w tych miejscach, gdzie jest, jest są Twoje punkty. Ważne, żebyś miał tak jakby mentalne ograniczenie Twoich ruchów, żeby, żebyś właśnie nie był jednym z tych gości, który tańczy tak. Prawda? No bo to będzie wyglądało dziwnie, a nie też tak, bo będzie wyglądało zbyt zniewieściale. Dlatego Ty masz wtedy matrycę, widzisz ją wizualnie, gdzieś tam czuciowo mniej więcej wiesz, jakie są ograniczenia, przez to nie robisz tych kroków dużych, a to powoduje, że potem dziewczyna, która będzie patrzyła, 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 patrzyła naprzeciwko Ciebie, to nie będzie robiła tak, no bo to będzie co najmniej dziwne, tylko po prostu będziesz hop, wykonywał proste ruchy, jednocześnie bazując na matrycy. Tak więc, jedziemy. Stajemy na jedynce. Albo dobra, zrobię może z tej strony, żebyś widział. Stajemy na jedynce. Jesteś? Jesteś. Teraz prawą nogą robimy krok do drugiego punktu. Raz, dwa. Świetnie. Teraz lewą nogą stawiasz na trójkę, czyli na punkt po lewej w górze. Trzy, cztery. Teraz prawą nogą do prawo, do prawo na górze. Trzy, cztery. Teraz lewą nogą do jedynki, czyli lewo dół. Raz, dwa, prawo dół. Trzy, cztery, lewo góra. Pięć, sześć, prawo góra. Siedem, osiem. Lewo dół, jeszcze raz. <laughs> Raz, dwa, prawo dół. Trzy, cztery, lewo góra. Pięć, sześć, prawo góra. Sześć, siedem, osiem. I teraz znowu. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. I Dwa, trzy, cztery. To, co musisz wykonywać, to po prostu robisz taki zygzaczek. Jeden, dwa, trzy, cztery. I takie X-y robisz na platformie i dzięki temu prostemu modelowi to dzisiaj nie będziesz tańczył. Jeden, dwa, to nie będzie nudne, tylko dodamy do tego energii. Czyli raz, dwa, czyli krok do przodu, trzy. Teraz znowu do tyłu, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. I w ten sposób proste ruchy podkręcają nam się przynajmniej o kilkadziesiąt procent do góry, przez co stajesz się bardziej atrakcyjny, tańczysz fajniej, ciekawiej, nie jesteś taki jak każdy inny, ponieważ nie robisz tak zwanego cover dance, o którym wspominałem już dziesiątki razy, tak więc mam nadzieję, że to się spodobało i to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli chciałbyś więcej, dowiedzieć się, jak możesz to jeszcze bardziej wykorzystać, czy na przykład jak zaimplementować do tego obroty, ponieważ to też są tutaj matryce i też można robić obroty jednocześnie dalej robiąc matrycy, to na pewno będzie dla Ciebie to ciekawym urozmaiceniem nie tyle co podstawowego tańca, ale również innych elementów. Ponieważ poza hitch four step również można tu robić hitch four step krzyżowy, o którym już mieliśmy i wcześniej rozmawialiśmy. Poza hitch four step krzyżowym można tutaj dodać obroty, czyli akcentujemy i tańczymy jednocześnie cały czas w matrycy. To sprawi, że będziesz tańczył ciekawiej, ładniej, lepiej, atrakcyjniej, a co za tym idzie, po prostu lepiej. Tak więc, <laughs> mam nadzieję, że się podoba. Anita, dziękuję Ci bardzo, serduszko. <laughs> W ogóle gratulacje, super webinar, piąteczka. Tak więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Proste, szybkie, krótkie wideo, jak robić i tańczyć pod matrycę. Um, tak więc, piszcie w komentarzu, jak Wam się spodobało, łapki w górę, bardzo dużo serduszka i dzięki temu też będziemy wiedzieli razem z moją również Sylwią, z którą będziemy bardzo niedługo, czy Wam się podoba, czy chcecie więcej, czy chcecie więcej tego typu technik, ponieważ mam jeszcze przynajmniej grubo, grubo na kilka, kilkadziesiąt ładnych wideo materiału, żeby Wam e, nagrać, tak więc liczę na Wasze komentarze, liczę na Wasze serduszka i dzięki temu również będę sam się czuł lekko doceniony, że, że Wam się to podoba. Tak więc dziękuję serdecznie jeszcze raz <laughs> i również dziękuję, cześć i w takim razie do zobaczyska już za dwa dni. Trzymajcie się, cześć!